Dzień dobry, witam wszystkich. Ja nazywam się Krzysztof Stern. Dzisiaj Wam opowiem trochę o różnych niepełnosprawnościach. Na początek zaczniemy o niepełnosprawnościach związanych z wózkiem inwalidzkim. Jak będziecie chcieli pomagać osobie z niepełnosprawnością, albo nawet będziecie widzieć, że ta osoba potrzebuje pomocy, to najważniejsze jest zapytać, jak jest porażenie czterokończynowe, co oprócz nóg będzie porażone jeszcze? Tak jest. A jak myślicie, czy ręce jak są porażone, to całkowicie nie pracują? Dokładnie. W wyniku czego najczęściej może dochodzić w samochodzie do niepełnosprawności. Do osoby poruszającej się na wózku wypada powiedzieć idziemy. Przez te 100 metrów może zdarzyć się wypadek i to jest bardzo ważne, żeby uważać. A moja historia i te historie, które widzieliście dzisiaj na tym filmie, mam nadzieję, że Wam pokażą, że nie jesteśmy niezniszczalni. Jeżeli coś się stanie, to życie zmienia się całkowicie.